No żon pijak jest.
O, Oj, Jadźka, ty prosto nie do wytrzymania. Tuż jakby on całkiem nie pił, to na wsi raz, dwa się zmarnował.
Siemka, wita Was Luxon. Poprawi sobie kołnierzyczek i wita Was na kanale Luxon się kręci. Dzisiaj będziemy testować mocny trunek. Dawno tego nie było, a dzisiaj zrobimy bardzo fajny film o bardzo znanej marce. Marka Johnnie Walker. Kto kojarzy? Chyba każdy. Ja już się spotkałem z czerwonym Johnnie Walkerem, czarnym Johnnie Walkerem, złotym. Są różne jeszcze inne, które tworzone były przez tą markę przez lata. A dzisiaj będziemy testować Johnnie Walker Red Rye Finish. Może pokrótce opowiem Wam trochę o, o historii tej, tej marki. Marka jest, powstała w tysiąc osiemset dwudziestym roku w szkockim sklepiku w Kilmarnock, w hrabstwie Ayrshire. Był to taki mały sklepik rodzinny, gdzie właśnie młody Johnny, <laughs> fajnie to brzmi, młody Johnnie Walker blendował sobie różnego rodzaju herbaty, w tym się specjalizował, herbaty ziołowe, mieszał, a później zaczął mieszać właśnie whisky, co doprowadziło go do powstania tak znanej marki, marki znanej w ponad stu osiemdziesięciu krajach. Co jest najśmieszniejsze, to Johnnie Walker, ten John Walker, młody, był przez całe życie abstynentem, czyli, że tak powiem, nie pił takiej whisky. Próbował może troszkę na języczek, delikatnie, do gardziołka, ale nie upajał się tą whisky, był abstynentem. I nawet wielka powódź, która wtedy, że tak powiem, pojawiła się w hrabstwie, nie spowodowała tego, że zakończył swoją działalność. Wręcz przeciwnie, zaraził swoich synów, dwóch, produkcją, która ruszyła pełną parą. Synowie wpadli na pomysł, żeby właśnie stworzyć butelki kwadratowe, co dzisiaj jest bardzo fajne, bardzo fajnie to wygląda, a co było po prostu udogodnieniem w transporcie. Nie obalały się, nie, nie turlały się, po prostu można było je fajnie, fajnie ułożyć po prostu na sobie. Dzięki temu, że były kwadratowe. Etykietka oczywiście od lat, od lat jest pod kątem, pod skosem, jak zawsze w każdym Johnnie Walkerze. Tu się nic nie zmienia. czterdzieści procent alkoholu. Logo znane na całym świecie, chyba każdy miał z nim kontakt. Przedstawia nam maszerującego dżentelmena, co wskazywało na to właśnie, że whisky ta była kierowana właśnie do ludzi z wyższych sfer przede wszystkim, z takich ludzi, którzy lubili sobie pójść na pokera, zagrać w karty, wypić do tego szklaneczkę whisky, pobawić się. A ten oto Red Rye Finish powstał dzięki master blenderowi Jimowi Beveridge'owi, który jest master blenderem właśnie tej marki, który był w Stanach właśnie swego czasu i zachwycił się właśnie bourbonami różnego rodzaju i, i whisky żytnimi, które tam królowały. I właśnie postanowił stworzyć właśnie między innymi taką właśnie whisky, która będzie smakiem przypominała bourbon, będzie na bazie właśnie żyta. I dzięki temu właśnie, że Jim był w Louisville, w Kentucky, wszystko się zaczęło. Wszystko się zaczęło. Co jest ważne, jeżeli chodzi o tą whisky, że destylaty właśnie, które są użyte w tej whisky, leżakowały w beczkach po bourbonie, użytych pierwszy raz, co jest rzadkością, bo przeważnie to są już beczki kilkakrotnie użyte, a tu są właśnie pierwszy raz, dzięki czemu yy, smak tej whisky, jak oceniają to degustatorzy, nie jest alkoholowy. Jest pieprzny, ale nie jest spirytusowy. Następnie na sześć miesięcy blend jest przerzucany do, do beczek po whisky żytniej. I tam dojrzewa ostatecznie do formy, którą będziemy zaraz spożywać. A jeszcze taka ciekawostka właśnie, jeżeli podobno whisky ta jest stworzona do koktajli specjalnie i takim flagowym koktajlem z tą właśnie oto whisky jest drink Rob Roy, czyli szkocka, bitter i słodki wermut. Mieszamy, miksujemy i pijemy. Podobno dobre dla kobiet. No co, moi mili, zobaczymy, co drzemie w tej butelce. Otwórzmy to arcydzieło. Czerwony kapsel. Wiadomo, jak to Johnnie Walker. O, zapach słodki, ale fajny, naprawdę zapach jest elegancki. Mamy tu już lód, szklanicę. Polejemy. Niech trochę odparuje nam alkohol, którego ponoć tutaj nie czuć, spirytus. I teraz sprawdzimy. Zapach jest słodki, karmelowy, no faktycznie. Aromat taki bourbonowy, trochę przypominający kukurydzę, jak ktoś pił Jacka Danielsa, Jim Beama. I smak. O, naprawdę, muszę Wam powiedzieć, że w ogóle nie krzywi. Słodki, waniliowy, lekko czekoladowy, ale naprawdę oleisty, ale bardzo fajny finish, taki słodki, słodowy i na końcu delikatnie pieprzny, ale bardzo waniliowy. Elegancki, mówię Wam, bardzo fajna whisky. Tak jak czerwony John Walker jest bardzo, bardzo przebijający się, taki, taki dymny, tak ten, o kurczę, poszedł w stronę słodkości. Nada się dla kobiet. Ja jeszcze sprawdzę to z kolą. Dla tych, którzy są miłośnikami Coca-Coli i drinków z kolą, no super. Przebija się słodycz. Kola tutaj nie zabija smaku, wręcz go uwydatnia. Naprawdę jest słodki, waniliowy, karmelowy. Czego więcej trzeba? Nie będzie tutaj <clears throat> drapania gardła, nie będzie tutaj krzywienia twarzy, będzie tutaj smaczne spożywanie tego alkoholu.
Dobre whisky, bardzo dobre whisky. Master Blender się postarał, stworzył super whiskacza Red Rye Finish, czyli żytni finish. Chyba tak zakończymy. Pozdrawiam Was serdecznie. Subskrybujcie, lajkujcie i przesyłajcie do najbliższych. Niech to się wszystko powiększa. Niech każdy ma szansę zobaczyć, co się dzieje u Luxona na kanale. Luxon się kręci. Elo!
No, kończcie flaszkę i do domu.
Wasze zdrowie.
Choć troszkę musowo.